Siemanko, z tej strony Tomek z Domowy Serwisik. Dzisiaj mamy na warsztacie Acera Nitro pięć. Jest uwalony w nim BIOS. Będziemy wylutowywać kość, będziemy próbować ją programować. Zabieramy się za rozkręcanie. On jest tu na szczęście rozkręcony już, bo już był otwierany. To sobie weźmiemy na bok. Dobra, mamy. I teraz tak, teraz włączmy sobie mikroskopik. No, tu już mi się coś dzieje. Tu jeszcze troszkę trzeba. O, mamy to. Dobra. Dobra. W takim razie w sumie płytę możemy sobie tu zostawić. Zejdźmy sobie z mikroskopu, bo teraz tak. Jeszcze sobie obczyśćmy tą kość. To już nie będę na mikroskopie pokazywał, po prostu sobie dołożę sobie tu. Niech mi to powsiąka ładnie. Jedna strona. No i pięknie, wypiła ładnie. Kość obczyszczona jest petarda. Wkładamy sobie elegancko. Dobra, teraz tak. Wyciągnijmy sobie programator. Programator wygląda następująco. Jest tu, jest główny, główny programator. Do tego ta kość jest na, musi mieć adapter na jeden przecinek osiem wolta. Więc mamy, mamy taki adapterek. Czekajcie, bo nie wiem, czy to będzie widać. Tutaj jest napisane jeden przecinek osiem wolta. Musimy mieć adapterek. Wkładamy sobie go tutaj. Zaciskamy. Już mamy adapterek włożony. I później, później to nie, to w sumie nam nie jest potrzebne. Musimy sobie znaleźć Pod dany socket do kości i to prawdopodobnie będzie, no właśnie, chyba ten większy. Sprawdzimy sobie ten większy i on musi być tutaj idealnie pinami wsadzony pod jedyne, od jedyneczki. Od góry jest lewa góra, to jest pierwszy pin, więc musimy sobie go tak wsadzić. Musimy sobie go ścisnąć i już mamy. Już mamy w porządku. I teraz, teraz musimy sobie zaaplikować tam tą kość, więc sobie złapmy tą kosteczkę. Musimy sprawdzić, gdzie tu mamy kropeczkę na niej. Tylko teraz nie widzę. O, jest, dobra. Z tej strony jest kropeczka. Kropeczka musi być zawsze tu, gdzie jest pierwszy pin. I sobie go aplikujemy. Widać coś? Pewnie nie. Musimy sobie go tu włożyć. O, i nam siadł elegancko. Nie wiem, czy tu będzie widać, ale o, mamy, mamy tutaj wsadzony i w tym momencie możemy go podpiąć do komputera. Ja się postaram w tym momencie Wam dać obraz na program. O, teraz odczytuję, dobra. Erase complete. Pusty, dobra. Open. Backup bin. A czekaj, a weryfikacja. Right. No i kurwa pół godziny później. O, docisnąłem kość i coś tam się weryfikuje.
Weryfikacja kompletna. Brawo. Dobra. Zmieniamy scenę. Bierzemy laptopika. Mamy tu kość. Bierzemy sobie na pełny ekran. Ciach. Nałożymy sobie troszkę cyny. Mamy, mamy całość. Kabelek sobie odłożymy. No i co? I zajmujemy się teraz podpinaniem. Załóżmy sobie radiatorek z wentylatorkami. Podłączmy sobie w tym momencie zasilanie. No i co? No i sprawdźmy, co się wydarzy. Ok, uruchamia, uruchamia się coś. Nie restartuje się, więc... O, restartuje się. Restartuje się, czyli jest jakaś szansa. Trzeci raz się restartuje. Czwarty raz się restartuje.
O! BitLocker. Coś się dzieje, coś się dzieje, proszę Państwa. Coś się dzieje. Mamy, mamy to chyba. Chyba to mamy. Chyba to mamy. Ekran się pojawił, więc jest, jest petarda. Zobaczmy, czy się uruchomi system. Tak jest. To sobie pozwolę. Dobra, uruchomiliśmy laptopa. Działa. BIOS się, wgranie BIOSa się udało. Także dziękuję za uwagę, pozdrawiam serdecznie. Wszystkiego dobrego.